Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
11 żółtych kartek, 2 czerwone, 3 gole, z czego decydujący strzelony w 96 minucie z ponad 50 metrów. Tak w skrócie można opisać derbowe spotkanie Orła Mroczeń z GKS-em Trzcinica. Było to zaległe spotkanie rozgrywek grupy 9 Wielkopolskiej A-klasy. Mecz cieszył się sporym zainteresowaniem na trybunach, a zgromadzona widownia nie mogła narzekać na nudę. Mimo optycznej przewagi gości, to miejscowi otworzyli wynik meczu za sprawą trafienia Jakuba Kupczaka. W drugiej odsłonie spotkanie nabrało jeszcze bardziej kolorytu. Nie było może finezyjnej gry, ale ambicji i woli walki jednym i drugim trudno było odmówić. Ostatnie 25 minut obydwie drużyny grały w dziesiątkę. Najpierw w konsekwencji dwóch żółtych kartek plac gry opuścił w zespole Orła Szymon Jerzyk, a dosłownie 2 minuty później także GKS grał w osłabieniu. Po faulu czerwoną kartkę ujrzał Oskar Sobczyk. W 88 minucie do remisu doprowadził Mikołaj Fusek. Gdy wydawało się, że uskrzydleni przyjezdni powalczą o pełną pulę, mecz zamknął Jakub Kupczak, który precyzyjnym strzałem grubo zza połowy boiska przelobował bramkarza GKS-u.
Mecz był emocjonujący, bo to dwie drużyny z sąsiedztwa. Chyba Orzeł nie był, zresztą w żadnym meczu nie jest Orzeł faworytem. Jesteśmy znowu jakby na początku jakiejś tam drogi, gdzie trzeba zbudować drużynę. No i przeciwnik, faworyt, tak jak powiedziałem, walka o miejsce w klasie wyżej. Nasi zawodnicy po tych dwóch bardzo słabych spotkaniach dzisiaj, muszę powiedzieć, zwłaszcza tak gdzieś od 30 minuty tą wolę walki pokazali, bo te pierwsze 30 minut to było słabe w naszym wykonaniu, ale później uwierzyli, że coś można z przeciwnikiem, na przeciwniku ugrać i myślę, że to nam się udało dzisiaj.
Trenerze, tak naprawdę trwa budowa zespołu, to o czym pan wspomniał, od podstaw zespołu, który rywalizuje na pięknym obiekcie w A-klasie. Będą gdzieś tam jakieś aspiracje, żeby odbudować jednak tą dobrą piłkę i wrócić do tych dobrych tradycji w Mroczeniu?
No rzeczywiście niektórzy sędziowie mówią, że mamy najładniejszy obiekt w A-klasie w Polsce, także no ale niestety ta drużyna, która stanowiła kiedyś o sile piątej ligi, gdzie była zawsze postrzegana jako zespół bardzo dobry, niestety się rozpadła z różnych względów. Tym bardziej po połączeniu z Grębaninem miała być silniejsza, a niestety okazała się słabsza. W tym względzie, że no nie było kim po prostu grać. Teraz ci zawodnicy po jakiejś przerwie w swoich graniu, niektórzy dopiero, myślę tu o juniorach, dopiero wchodzą Do piłki seniorskiej i muszą uzupełnić ten skład seniorski czasami, bo nie we wszystkich meczach, bo my tak w niektórych meczach to ten skład jest niepewny. No i próbujemy coś zrobić, ale to nie tylko tu od trenerów i zawodników zależy, no ale od innych czynników, to pan redaktor doskonale wie.
GKS Trzcinica po niezłym początku sezonu plasuje się na trzecim miejscu w tabeli, Orzeł Mroczeń w połowie stawki.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.